Niestety do środka nie ma co wchodzić. Wszystko zawalone z wewnątrz już. Pierwsze piętro znalazło się na parterze. No to jeszcze piwnicę widać, o, parter też tu się zawalił. No niestety nikt o to nie dba. Ale jeden z budynków został wyremontowany. Są mieszkania. Nie wiem, co z trzecim budynkiem. Trzeci budynek wygląda, jak coś tam by miało być robione. Ale zacny jest obiekt. Gdzieś tam czytałem komentarze, że to był największy zamek w Wielkopolsce swego czasu. Niestety rodzinę Niemcy wysiedlili podczas wojny światowej. Później to PGR przejął. No i można powiedzieć, że PGR to zaniedbał i porzucił. Oczywiście jak znajdę jakieś informacje, to w opisie filmu będziecie mieli. A byłem, kurde, 5 km od Babimostu to się znajduje. Gdybym wcześniej wiedział, to bym tu wcześniej przyjechał od razu z Babimostu, a tak specjalnie z domu wyruszyłem, żeby to miejsce dzisiaj odwiedzić. A wczoraj wieczorem wróciłem z Legnicy, z tych szpitali poradzieckich. Ale warto było. Jamaszka odpoczywa.
Tu jest tył tego parku. Znalazłem taką ziemiankę. Myślałem, że się będzie zapalona śmieciami. Muszę latarkę moją odpalić. Kurde, kupę tu jest słoików. Tu jest zamurowane. Szpadel został. No cóż, podejmiemy próbę wejścia do tego zamku, bo widziałem, są dwa okienka do piwnicy odkryte. No może się uda, zobaczymy. No dobra, tutaj udało mi się wejść. Więc jesteśmy w piwnicach tego zamku. W piwnicach albo lochach. Tu widać, że coś pod spodem jeszcze biegło. Nie wiem, co mogło tu być. Jakieś pomieszczenia. Jakieś pomieszczenia, jakiś korytarz techniczny czy coś. Tu tak samo idzie. Tu mamy do góry wyjście. Może latarkę chyba tak bliżej tego niż byście wy też widzieli. Aha. Czyli tak to wygląda. Tu były schody na zewnątrz. Zamurowane. Tu wszystko się obaliło. Kurde, z drutami. No kiepsko to wam powiem wygląda. Ściany tak są popękane i cienkie. Jak się nie mylę, ten zamek Polak budował. Budował albo wyłożył pieniądze na to. Więc by się zgadzało, czemu taki cienkie to wszystko. Tu mamy już roślinki porosły. Tu mamy kolejną część piwnicy.
Ale ta latarka się grzeje. Fajne, bo ona jest bardzo mocna, ale ona później przygasa. Czyli ten czwarty tryb to taki chyba turbo, który na kilka sekund tylko starcza. I później musi... No ale ona gorzej świeci jak te moje z Lumixa, które są tańsze od niej. Kupę piachu tutaj jest. O, tam jest druga część piwnicy i chciałem wejść, ale patrząc, ile tu gruzu jest, to dobrze, że nie wszedłem. Tym bardziej, że tam o, kamienie aż wyleciały. Nie ma żadnej daty. O dziwo. A ziemia tu taka jak nad morzem, taka mąka typowa. Chyba jakiś komin był. Ktoś się bawi w ognisko. O, tutaj co mamy? To jest zawalisko. To samo, nie wiem, czy na górę wejdziemy. Powiem wam, skoro to wszystko tutaj aż do piwnicy runęło. Widzicie? I to wychodzi. To co to jest? Taka ta szufladka stalowa. Wychodzi na to, że piwnica bardziej bezpieczna tu jest. To może od ścieków było coś. Dalej zasypane jest. Jakiś garnuszek. Tu ktoś cegły dłubał. Skarbów szukał ktoś.
Dobra, jesteśmy w środku. Trzeba uważać, by nie wpaść do środka. Wszędzie dziury. Ale powiem wam, sprawa chyba jest jasna, dlaczego tu wszystko pozapadane z tej strony jest, a tutaj nie. Moim zdaniem ta strona musiała przeczekać. Musiał być dach uszkodzony i mamy właśnie pokaz, co woda robi. Co to jest? Poduszki? O, średniowieczne poduszki jeszcze się uchowały. Ktoś okiennicę poskładał. Tu chyba lampa wisiała. Kurde, strach normalnie iść. Zobaczcie, z tej strony może da się przejść. O! I tu byliśmy w tej części piwnicy i taki jakby filar stał. Tu już wiemy od czego. Nawet jak się po tym idzie, to nie ma takiego ududnienia. Tu jest wejście. No nie wiem, czy tam wejdziemy. Jakiś samochód podjechał, idę stąd. Jeszcze kafelki się uchowały. Tu widać na górę prowadzą.
To było chyba zejście do piwnicy. Ktoś musi chyba się kręcić dookoła, bo czuję zapach papierosa. Akurat jestem osobą niepalącą, więc szybko wyczuwam tytoń. Obczajcie, to ślub jedzie. Nie gadajcie, że tu zdjęcia będą robić. No ale ja tutaj podjechali. Pff, ich sprawa. Nie wiem, do czego to mogło służyć. Takie zastrzały. Nie ma żadnych dziur na wylot. Tu tylko jakieś rurki są. Jakaś fontanna wewnątrz była budynku, czy co? Ciężko mi powiedzieć. Ale komin to kuli do końca. Tą część komina tak samo. Dobra. Idziemy na wieżę zobaczyć. Skoro ktoś flagę powiesił kilka miesięcy temu, to powinno być ok. Kurde. Schody na <laughs> takim czymś się trzymają. Co tu, jajeczko? Skorupka jajeczka. No, na samą górę już nie wejdziemy, bo schodów brakuje. Tutaj wygląda na ok.
No mało nam brakuje. Uda mi się podjaśnić. Widzicie, dach był robiony kilka lat temu. Chyba nawet kominy były poprawiane. Kocham Huberta, Emilia. O, soczek ktoś zgubił. No nic takiego ciekawego nie ma. Zobaczcie to, w jakim stanie te wszystkie okna się zachowały. To samo drzwi. Tyle lat. W idealnym stanie. Nikt to nie konserwował, nie malował. Zobaczymy, co tutaj będzie. O, tak myślałem, daleko nie pójdziemy. Tu chyba schody jeszcze szły, no. Ale gówno wali. Uff. Z podwórka. Schody na takich hakach się trzymają. Widzicie? Taka sytuacja, że kurde mole kluczyk zgubiłem. Nie mam jak odpalić. Teraz chodzę i szukam. Próbowałem na kable, to bezpiecznik mi strzelił, tylko było słychać pyknięcie go. <laughs> Będzie cud. Ja kluczyk znajdę. O, tutaj z tyłu w kieszonce dziura jest. Nie wiem, kiedy ona się zrobiła. Ale widać, nie tylko ja coś gubię. Tutaj papierosa. No ja pier... Tak to jest. Tak się śpieszyłem.
Ach. Powiem wam, podejrzewam, że mi tutaj to wypadło, bo jak spacerowałem dookoła, robiąc wam zdjęcia, to na pewno tam mi nie wypadło, bo tak nogi wysoko nie zadzierałem, ani nie musiałem się spinać. Porównując tutaj, nie, gdzie nogę musiałem do góry zadrzeć, wejść po drabince, czy po tych schodach starych, dlatego stawiam, że tu u góry, chociaż na dole wszystko obeszłem i nie ma. Nawet idę swoimi śladami. No kuźwa mać, no nieprzyjemna sytuacja. Tym bardziej, że po swoją kobietę jeszcze muszę jechać samochodem. Będę musiał chyba się kogoś poprosić o śrubokręt, młotek i kombinerki wychodzi na to. No i tak, moi drodzy, wyszło, że motocykl zostaje w Chobienicach. Ja czekam na podwózkę i jutro przyjeżdżam po motocykl. Próbowałem tutaj z pani synem stacyjkę naprawić, kablami łączyć. Nie wiem, dlaczego nie odpala. Pozostaje mi zamówić nową stacyjkę i sprawdzić, co się stało. A kluczyka jak nie znalazłem, to nie znalazłem.